Cześć, dzisiaj powiem trochę o przygotowaniach do lotu załogowego na kapsule, a mianowicie o tym, że trzeba zaprojektować nowy, może bardziej zrobić nowy dół do rakiety. I tu są właśnie jego, część z jego elementów, czyli stateczniki, które są odrobinę większe niż te, które mamy tutaj, ale niewiele się różnią. Oraz rurę, która będzie do celu użyta. Oczywiście w środku będzie mocowanie na trzy silniki, no które po prostu na razie nie ma, bo jeszcze nie zdążyłem go zrobić, trochę byłem zajęty w ciągu tygodnia. I stateczniki są też wykonane w inny sposób. Łap ostrość. Stateczniki wykonane są w inny sposób, a mianowicie z taką zakładką, która będzie wewnątrz rury. Dzięki czemu, mam nadzieję, będą się mocniej trzymać i nie będą się ułamywać przy lądowaniu. Jak to ma miejsce w tym przypadku, gdzie są po prostu przyklejone na płasko do mm, kadłuba. Też oczywiście tutaj będzie przedłużenie, które pozwoli na zamocowanie tego w rakiecie. Raczej nie będę robił mocowania na śruby jak tutaj, ponieważ jest ono mało praktyczne. Będzie po prostu mocowane taśmą. Wydaje mi się, jest to odpowiednio mocne, a śruby i tak mało dają. Więc będzie to zrealizowane w taki sposób. Silniki będą ustawione obok siebie w linii trzy i powinny dać one wystarczającą moc, aby przynajmniej według symulacji rakieta z kapsułą poleciała na mniej więcej sto czterdzieści metrów, co jest całkiem zadowalającym wynikiem i będzie to wyżej niż loty poprzedniej kapsuły załogowej. Więc no, dziś mam tyle do powiedzenia. Kiedy to oglądacie, to możliwe, że leci Meteor, ale to wszystko zależy od tego, czy będę miał możliwość zabrać rakietę na wierzch. I będzie z tego też film oczywiście ze startu Meteora, no bo dawno nie było startów, byłem trochę zarobiony, szkoła i te sprawy. Więc dziękuję bardzo za oglądanie, oczywiście zachęcam do dania łapki w górę i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!